W sklepach wybuchła panika, przez co ludzie zaczęli masowo wykupywać zapasy cukru. Skutkiem tego półki zostały puste. Ale czy wszędzie? Pojechałem do kilku sklepów w mojej okolicy, no i to sprawdziłem. Przepraszam, jest może cukier?
Cukier? Nie ma cukru.
Wybuchła panika w sklepach i ludzie masowo zaczęli wykupywać cukier. Między innymi obawiają się wzrostu cen tego produktu, jak i braku jego dostępności. Od kilku dni faktycznie w niektórych sklepach brakuje cukru, ale powodem tego jest właśnie panika, którą wywołały portale plotkarskie oraz informacyjne. Przez co sporo osób zaczęło lecieć do sklepu, wykupywać duże ilości cukru, co doprowadziło do pustych półek. A skoro na dany produkt jest popyt, no to sklepy postanowiły sobie podwyższyć cenę, aby wiadomo, troszeczkę na tym zarobić oraz lekko spowolnić sprzedaż, ponieważ wiecie, jak kilogram będzie droższy o przykładowo złotówkę, no to mniej osób się na niego zdecyduje, aby go kupić. Niestety to wywołało jeszcze większy harmider, przez co stała się jeszcze większa panika, ponieważ wow, ceny rosną, trzeba kupić jak najszybciej, zanim będą jeszcze wyższe. Na początku tego roku mieliśmy bardzo podobną sytuację, tylko że na stacjach paliw, na pewno pamiętacie. Były ogromne kolejki, pełno osób chciało zatankować, ponieważ spodziewali się podwyżek cen oraz braku dostępności paliwa. Niestety ta pierwsza rzecz się sprawdziła. Ale wracając do tematu cukru, postanowiłem pojechać do moich okolicznych sklepów, no i sprawdzić, czy ta panika również je dotknęła. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania, zostawcie tylko łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i lecimy. Okej, pomyślałem, że pojeżdżę trochę po swojej okolicy i posprawdzam te sklepy, czy faktycznie nie ma w nich cukru, ponieważ jak wcześniej byłem, to nie zwróciłem sobie na to uwagi. Akurat do tego filmu zainspirował mnie shorts Marcina Mazura, także dzięki, ponieważ zrobił również coś bardzo podobnego, dokładnie to samo, co ja teraz mam zamiar zrobić. No i w tym momencie skręcam, moi drodzy, na sam początek do Carrefoura, no i zobaczymy, czy akurat jest tam cukier, czy nie ma. Jeśli nie będzie, to jeszcze dopytam pani ekspedientki, aby zapytać, czy nie mają może na magazynie. Idziemy do pierwszego sklepu, czyli do Carrefoura. Idę szukać cukru. Chodzę po sklepie, ale nie mogę jakoś znaleźć stoiska z cukrem, więc zaraz zapytam pani ekspedientki, ponieważ prawdopodobnie w ogóle cukru nie ma. Przepraszam, jest może cukier?
Cukier? Nie ma, nie ma cukru.
Nie ma cukru?
Nie ma cukru.
A to właśnie dziwne, bo już w kilku sklepach byłem, a nie ma.
A może trzcinowy?
Nie, taki normalny, zwykły biały.
<laughs> Nie.
Mhm.
Nie będzie.
Na magazynie też nie?
Taki, nie, taki dekoracyjny.
Mhm, dobrze.
No, w kostce, jak coś tam jeszcze. Nie ma cukru.
Dobrze, to dziękuję. W pierwszym sklepie, czyli w Carrefourze, nie było takiego normalnego, zwykłego cukru. Był tam w kostkach, był jakiś trzcin, trzcinio, jak to się mówi, trzcinowy? <laughs> Nie wiem, jak to się mówi, ale takiego normalnego, najzwyklejszego, białego nie było. Lecimy teraz do Biedronki sprawdzić, ponieważ w mediach najbardziej trąbią o tym, że w Biedronce są braki, także idziemy to sprawdzić. Później jeszcze obadamy inne sklepy, jeszcze nie wiem jakie, ale na pewno na Biedronce się nie skończy. A jeśli wy byliście w sklepie, to proszę dajcie mi znać, czy u was jest cukier, czy nie ma, bo bez kitu jest to aż dziwne. Podjeżdżamy do Biedronki. Jestem ciekaw, czy w tym momencie gdzieś tutaj będę w stanie zaparkować, ponieważ w Biedronce akurat z tym jest najczęściej problem. Ale już chyba widzę, że dwa auta odjeżdżają, więc miejsce się pewnie zwolniło. O, bardzo ładnie, w końcu jakieś miejsce wolne parkingowe, proszę bardzo.
Pyk. I jadę sprawdzić cukier. Podobna sytuacja, ponieważ chodzę sobie po sklepie, no i kurde, cukru znowu nie widzę. Będę musiał znowu zapytać pani ekspedientki, może ona mi powie, czy jest cukier, czy nie ma. Przepraszam, gdzie jest cukier?
Nie ma.
Nie ma cukru?
Nie ma.
A to...
Dzisiaj w ogóle nie przyszedł. Że może jutro. Dzisiaj w ogóle nie było.
Mhm. Dobrze, dobrze, dziękuję. Czyli Biedronka również mnie zawiodła. Jak na razie to, co piszą media, no to jest prawdą, faktycznie cukru nie ma. No ale to prawdopodobnie nie przez to, że nie ma zapasów, tylko przez to, że ludzie sami dużo wykupują. To jest właśnie to, czyli ta panika, przez którą ludzie masowo wykupują cukier, aby im w domu nie zabrakło. Przez to tworzy się taka kula śnieżna i jak dużo osób w tym samym dniu, czy godzinie nawet, kupi duże zapasy cukru, no i po prostu ich zabraknie, ponieważ wykupią cały asortyment, który jest dostępny w sklepie na dany dzień. Lecimy teraz przetestować Stokrotkę. Jestem ciekaw, czy będzie cukier. O, w tym miejscu powinien być cukier. No jak widzimy, <laughs> pusta półka. Jeszcze zapytam ekspedientki. Kurde, nie włączyło mi się nagrywanie, jak byłem w Stokrotce, ale również tam nie było. Zapytałem pani ekspedientki i mi powiedziała, że wszystko zostało wykupione. Zapytałem, kiedy będzie, to powiedziała, że sama nie wie, ponieważ na razie... Siemano. <laughs> Powiedziała, że sama nie wie, ponieważ ta dostawa, która dopiero co została wykupiona, była tak naprawdę niedawno zamawiana. Teraz lecimy do Delikatesów Centrum. Jestem ciekaw, czy będzie w ogóle dziś jakiś sklep, w którym będzie cukier. Mam taką nadzieję. Dobra, dobra, szukamy cukru. Gdzie jest cukier?
No i mamy w końcu pierwszy sklep, w którym był dostępny cukier. Lecimy teraz do ostatniego, dokładniej do Hortena. Jest to taki mały sklepik na wiosce. No i jestem ciekaw, czy tam będzie cukier.
Sześć złotych.
No i tak jak się właśnie spodziewałem, w sklepie na wsi był cukier. Dajcie mi proszę widzowie znać, czy u was jest cukier, a jeśli tak, to w jakich sklepach, a jeśli nie, to również powiedzcie, w jakich sklepach byliście. Jestem w sumie ciekawy i na pewno reszta ludzi, która ogląda ten film, również.
Mam nadzieję, że spodobał wam się troszeczkę taki inny odcinek na moim kanale. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, no to oczywiście napiszcie mi o, mi o tym w komentarzu. Ja będę oczywiście wszystkie czytał. No i co? To tyle. Dziękuję za dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i cześć.